Czy nie chciałbyś stworzyć gry przeglądarkowej, która nie zajęłaby Ci dużo czasu, a mógłbyś pograć w nią ze znajomymi i nie tylko? Obejrzyj. Siemano, doktor Joneq, a w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak stworzyć własną grę przeglądarkową. Oczywiście za darmo, bez ściągania zbędnych plików i tak dalej. Więc pierwsze, co musimy zrobić, to wchodzimy w link podany w opisie. Otwiera nam się strona moja mafia kropka p l. Jak widzimy, od razu na starcie mamy trzy duże przyciski. Przegląd, możemy przeglądać gry innych osób. Mamy przykłady, jak może wyglądać nasza e, strona lub, lub gra, znaczy strona e, pierwsza, jak to powiem, lub i, i gra. I mamy trzeci, stwórz grę. Klikamy w stwórz grę. I tak, nazwa twojej gry. Piszemy sobie obojętnie, co ja akurat wpiszę, bo mi na tym nie zależy. Nie zamierzam się w to bawić. Login, e, weźmy sobie testowy, da, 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 da. Dobrze, testowy dwadzieścia trzy. Nie będzie. Ok, hasło wpisujemy. Potwierdzamy nasze hasło. I e-mail. E-mail będzie też u mnie yy, przypadkowy, ponieważ nie trzeba tutaj potwierdzać, żeby gra nam się utworzyła. I mamy tutaj wszystkie dane dotyczące naszej, naszego konta i naszej strony. Wszystkie nam nazwa gry. I mamy adres do gry, klikamy w niego. I to jest właśnie e, przykładowy layout, jaki nam się tutaj nadał. Wpisujemy nasze, zapomniałem, o, jest testowy dwadzieścia trzy. Logujemy się. I tak, co tu jeszcze ważnego, żeby to powiedzieć. Ogólnie już grę mamy stworzoną. Jak widzicie, tutaj mamy nie kupiłeś jeszcze wszystkich dostępnych opcji dla twojej gry. Możemy w to kliknąć. I tutaj właśnie zaczyna się cała zabawa. Tutaj jest, jest coś takiego jak Mafia Coins, czyli coinsy, za które możemy kupić ulepszenia do naszej gry. Możemy wtedy zmienić historię, odliczanie na stronie głównej, Happy Hour, edytować wiadomość powitalną, mini chat, kradnij samochody innych graczy. Można po prostu ulepszać swoją grę non-stop. Jest aż osiemdziesiąt cztery e, aktualizacje, które możemy wprowadzić do naszej gry, ale oczywiście to jest nie takie łatwe, że od razu byśmy mogli to zrobić, więc trzeba za to niestety zapłacić. Albo zapłacić z naszej kieszeni, albo dostaniemy określoną liczbę mafia, ma, mafii coin, mafia coinsów e, za to, jak jakiś z graczy złoży zamówienie na daną rzecz.
Coś tutaj jeszcze ciekawego mamy? Raczej chyba nie. Wszystko o tym powiedziałem. Oczywiście, jak widzicie, wszystko ma swoje, e, wszystko ma swoje ceny. Ceny zaczynają się od pięciu do i dochodzą do trzystu mafia coinsów. No i cóż, jeśli ktoś chce się w to pobawić, nie ma sprawy. Jak widzicie, możemy jeszcze skupić nowe layouty. Nie wiem, czy jest możliwość prowadzenia własnych layoutów, ale chyba nie. <clears throat> Możemy też kupić odwiedzających. I co jest jeszcze takiego ważnego, możemy kupić własną domenę. Nie wiem jak, nie wiem ile ona kosztuje. A, już, już jest, już nie przeczytałem. Ta domena kosztuje sto pięćdziesiąt mafia, mafia coinsów. Nie wiem, jaki przelicznik jest mafii, mafii coinsów co do, co do wpłat, jakie byśmy musieli wpłacić, ile dostaniemy za to. <clears throat> Tego niestety nie wiem, to byście musieli zacząć sami. No i cóż, najważniejsze rzeczy wam wytłumaczyłem. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Na razie.